Wiersza Jana Brzechwy pod tytułem Samochwała, przedstawicielkę przedszkola imienia Misia Uszatka ma jest piżyk. Jana Brzechwa Samochwała, Samochwała w końcu stała i wciąż tak Opowiadało. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia pyska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapie. Wiem, gdzie Wisło jest na mapie. Jestem mądra. Jestem zgrabna. Wiotka słodka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama.